Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. <clears throat> Czegoś brakuje na twarzy, mianowicie brwi, więc idziemy zrobić. Z paznokci też już niewiele zostało, więc przyda się odświeżyć temat. Później szybkie zakupy w Biedrze, wracam do domu. Pani mama chciała coś Wam pokazać, więc uzbrojcie się w cierpliwość, bo dzisiaj będzie prezentacja najnowszego nabytku działkowego pani mamy.
Mam w ręku, czytałam. Ale ja
Pomyślałam, że hamburgery z tego możemy sobie zrobić. Mamy wołowinę.
No mamy.
To na obiad będzie spoko. No dobra, zrobiona, słuchajcie, zupełnie inna twarz w moim odbiorze. Ciekawa jestem, co wy na to. O, chyba spoko. A tobie się, mamo, podoba?
Tak.
Mi również. Fajny kształt, dobrze dobrany do twarzy. Delikatne. No i maźnięte też są rzęsy, więc to bardzo zmienia oprawę oczu. Odnośnie pytania, czy myślę o przedłużeniu rzęs, tak myślę, szukam odpowiedniego salonu i chyba znalazłam, ale to musimy chwilkę poczekać. Tutaj na razie ktoś mnie ogonem dopinguje, żebym już skończyła i zajęła się jedyną najważniejszą na świecie istotą, czyli w jej oczywiście mniemaniu Kirutką, więc wybaczcie, dopiero przyszłam, muszę wygłaskać psa. Właściciele psów wiedzą, o co chodzi. Nie ma to jak nagrywać haul zakupowy bez włączonej kamery. Cała ja. No dobra, moi drodzy, co my kupiliśmy? Kupiliśmy dużą odżywkę do włosów Pantene Pro V. U mamy to bez różnicy, jaka odżywka na włosy wejdzie, wszystko się sprawdza. U mnie niekoniecznie, Pantene kiedyś sprawdzał się bardzo dobrze. Dalej groch łuskany. Pani mamo, do czego groch?
Do kapusty z grochem.
Zgadza się. Tatar. 3 opakowania. Pomidorki. Carpaccio, które przed chwilą nazwałam capricciosa. Prymulki. Od kogo dostałaś prymulki, proszę pani?
Od Kirci.
No niech ci będzie, że tak. Flaki i żołądki.
Kto to będzie jadł?
Ja. Z nami, może ja bym zjadła wątróbkę. I pierś z kaczuszki ze skórą.
Dla kogo? Dla Kirci.
Nie, dla Kubusia.
Nie.
I kupiliśmy jeszcze panini.
Do wołowiny i warzyw. No i tyle, moi drodzy.
Wystarczy, wystarczy.
Wystarczy, wystarczy i tak wydałam 150 zł na to. No ale odżywka 20. To po ósemaku. Tatar tani nie był. No nie kupiłam zbyt ekonomicznie, ale już mi się chciało. Wątróbkę na obiad będziemy jeść.
Ja już będę ich tu hodować.
To będzie ekonomicznie.
Już ich tu.
Już wyrywasz. No ale były bardzo kiepściutkie. Wzięłam naprawdę najładniejsze.
Odżyją u mnie, zobaczysz.
Wiem. U ciebie prymulki zawsze się ładnie chowają. Nadaj im imiona.
Jaś i Małgosia.
Oż przepięknie. To mamy Jasia i Małgosię.
Jaś będzie... Nie, Jaś będzie różowy, Małgosia żółta.
Cudownie, przełamujesz stereotypy. Jestem z ciebie dumna. Chciałam powiedzieć, że przedstawiam wam Jasia i Małgosię, nasi nowi domownicy. Pani mamo, a co to jest?
Zaraz zobaczymy, co to jest. Kupa książek.
To są książki z magazynu, które gdzieś tam nam zostały. Więc zostają u mnie. Pokaż, którą masz. To jest książka SQN-u, bardzo fajna, Przejażdżka życia.
O czym to jest?
Wiesz co, to jest taki trochę dokument mówiący, o ile pamiętam, o Walcie Disneyu.
Aha.
Czego nauczyłem się jako CEO The Walt Disney Company?
Którą mi dasz na wakacje? Taką... Co to jest?
Wiesz co?
Tak.
To jest taka młodzieżowa, fantastyczna druga część Królestwa Mostów. Królestwo Mostów jest rewelacyjne. Bardzo polecam. To jest biografia Willa Smitha. To jest też młodzieżowo-fantastyczna. Wiesz co?
Która jest taka dla mnie?
Gdzieś powinien być Almond. Trzy trupy też jest fajny kryminał. Gdzieś powinien być Almond. Almond jest cudowną książką. To jest kryminał, też bardzo fajny, polecam. Będziesz serca biciem, mądra książka dla nastolatków.
Nastolatki. Przykro mi.
Mary Majka też jest książką dla nastolatków, dla Zosi wzięłam.
Mhm. Zosia lubi czytać?
A to jest ten Stefano, więc myślę, że o Stefano chętnie sobie poczytasz.
O, Stefano! No, to poproszę mi pożyczyć na wakacje.
No, mogę ci ją dać. Przechowam. Chcesz, masz gdzie przechować?
Tak, jeszcze taka jedna mi się zmieści.
Dobra.
I co jeszcze dalej mamy?
To jest super książka. Też wydawnictwa SQN.
Ale o czym?
Trochę fantastyki, trochę kryminału.
No i gdzie ta książka? Nie widzę.
Gdzieś na dole musi być.
1000.
To też jest przepiękna książka, na pewno z całą przyjemnością ją przeczytasz przez wakacje. To jest starsza pozycja, nie wydana w tym roku.
Dobra.
To jest romansidło. Arka też jest w miarę fajna, może ci się... To jest Zrozumieć pamięć, to raczej pod siebie kupiłam. No a gdzie jest mój Almond? A masz w ręku Almonda. Trzecia książka, ostatnia na dole. I to musisz przeczytać. To też jest teoretycznie kierowane do młodzieży, natomiast jest bardzo wartościowa, fajne, bardzo głębokie myśli przekazuje odnośnie emocji, uczuć i takiego przeżywania tego, co się dzieje dookoła nas. A tak, taka mikrolampka na biurko.
No nie powiem, że to lampeczka jest. Teraz ci ją zabiorę.
Nie zabierzesz, bo ty masz lampki, a mi jest bardzo często, jak Kuba jest potrzebna, żeby coś klawiaturę mi podświeciło.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Kto jest starszy?
Ja.
No. Zaraz zobaczę. Taka?
O, taka.
A gdzie to się ją?
No tu baterię wkładasz. Tu stawiasz.
A mój Boże, nie pokazuję. No dobra, masz w prezencie ode mnie.
Dzięki. Nie ma baterii.
Tamtą baterię sobie włożę. Co to jest?
Smartwatch.
A, co mi gdzie poleciało?
No, jakaś część już uciekła. Masz? Aha, cały zegarek ci uciekł. Pasek tylko został.
Dobrze.
No zaraz pomogę. I Kirutka się tam dobiera do mamy.
No i to najpierw pokażmy, co to jest. I trzeba to złożyć.
No, smartwatch. No, zaraz go złożę. I kupa książek.
No już.
No już.
No już.
Mama mi tutaj burę daje. Czemu dajesz mi burę?
Jak można taki kolor pościeli kupić?
Bardzo ładny. Mi się podoba. Hmm?
W taką, to ja tylko mogę spać. Kiedy ja bym mogła spać pod taką brzydulą?
Mamo, no ładna zieleń z elementami złota.
Co kto lubi? Ja nie lubię.
No to...
A jak ja nie lubię, to i ty masz nie lubić, <laughs> rozumiesz?
Kurtyna.
Tak, tak, absolutnie zrozumiałam już przekaz twojej myśli.
No.
Jak najbardziej.
Pościel się kupuje jaśniutką, żeby tak ci ciągła.
Ale ja też...
A to jest na zimę, na mróz.
Słuchaj, słońce, ja też bardzo lubię jasną, delikatną, pastelową pościel z drobnymi kwiatkami.
Nie masz ani jednej.
Wiem i bardzo nad tym ubolewam, ale lubię taką pościel. Natomiast lubię też mieć trochę mocniejszą pościel w bardziej zdecydowanych tonach. Kuba taką bardzo lubi, aczkolwiek ze względu na służby monitorowania osiedla będziemy musieli się ogólnie przerzucić na jaśniejszą pościel, bo pies potrafi wleźć nam do łóżka i my z tym sobie za wiele nie robimy, a sierść zostaje, więc na tej jaśniejszej jest jej znacznie mniej. Ale impet. Łatwiej myślisz, że będzie tak przechowywać?
Pewnie.
No dobra. Zaraz siadamy do nagrywania filmu odpowiedzi na wasze komentarze.
Ale powiem ci to tak, kolory niby są, one są ładne, tylko nie moje na pościel. Ale chyba materiał to chyba dobry.
Ona nie była super tania.
Chyba dobry materiał jest.
Tak jak mówiłam, zaraz siadamy do nagrywania filmu z odpowiedziami na wasze komentarze. Pani mama zrobi sobie chwilkę przerwy, przygotowuje mu sobie kawkę albo herbatkę, coś do pićka.
Herbatę może.
Przygotujemy coś do pićka, usiądziemy i odpowiemy.
No to teraz szykuj się, bo ja muszę męża nakarmić, jak przyjdzie z pracy.
Dobrze, mamo. Już gnam.
Nieprawda. On sobie potrafi sam wziąć.
Potrafi sam sobie wziąć. W pracy jest bardzo często dobrze nakarmiony, lepiej niż w domu.
A, już nie będę mówiła. Przez kogo?
Przez wszystkich, absolutnie. Jak jeden.
No, to też, bo teraz jeszcze go dokarmiają.
Absolutnie. Przychodzi tata z pracy. Wiesz, ja to chyba dzisiaj nie będę jadł, a może później zjem, nie podgrzewaj. Dbam o formę i o linię, muszę trochę schudnąć. Myślimy, aha. Już ktoś dobre rzeczy przyniósł na obiadek. Doskonale my te śpiewki znamy i wiemy, czym pachną. Dobra, przygotowuję się do nagrywania i lecimy.
Od początku
Od początku, bo no tak to jest, jak człowiek zapracowany.
kupiłam sobie domek dla ptaszka, dla sikoreczki. A tak naprawdę to jest za małe, to trzeba powiększyć.
Tak mi się wydaje. Chociaż wiesz co, te maleństwa, które u nas się lęgną w wylocie,
Właściwie,
to one by się spokojnie zmieściły. I myślę, że miałoby o milion razy lepiej tutaj w tym domku dla ptaszków.
bo sikoreczka to się nie zmieści.
Nie. Sikorki potrafią mieć te brzuszki, tak?
Tak, tak.
A te nasze maleństwa z niebieskimi brzuszkami.
No nic, ale gdzie jaki karmniczek spotkam, to kupię. Oblepię całą działkę.
Gdzie kupiłaś i za ile?
W Aldi.
Za 17, 20, 17 jakaś końcóweczka.
17,99.
17,99? Nie 29? No nieważne, to jest ta złotówka już, no. Ale fajny.
A będziesz powiększała otworek?
Chyba tak.
Żeby coś większego.
Tak, żeby...
A my z Kubą postanowiliśmy kupić latem i latem wystawić domki dla jeży. Bo my mamy mega dużo jeży na działce i dobrze byłoby im zapewnić jakąś możliwość przezimowania sensownego. Więc jak najbardziej, ale trochę później.
Ale one... Ty z Kubą, zamiast domków kupić, to tam jest listków tyle, nagrabić i one najlepiej się tam
To się inaczej robi, wiesz co? Bierzesz taki domek, bo to jest tak naprawdę z takiej sklejki taki kwadracik, prostokącik, no, bryła.
No.
Zbudowana z wejściem, z domkami wkładasz siano, przykrywasz liściami i one sobie włażą. No. No dobrze, bardzo fajne.
Dobrze, jeszcze teraz musimy wymyśleć domek dla kucyka.
Nie dla kozy.
Kto? Dobrze, to ty.
Słuchajcie, bo tutaj już Avanti idzie. Ja chcę kozę.
A ja chcę kucyka.
A ty chcesz się rozebrać za szlafroczkę. Zimno, słuchajcie, jest. Pomimo, że mamy ogrzewanie dosyć dobrze działające, to... O, ubrudziłam się.
O. Nam na głowę bije.
Nie ma.
Jedna chce kozę, druga kucyka. Ciekawe, gdzie będziemy to trzymać.
Mamo, czy to już starość?
U mnie tak.
<laughs> U mnie też. Jak matka z córką się kłócą, która będzie miała kozę, a która kucyka.
To ja nawet to chyba już trzeba się na wizytę zapisać.
Ja jestem zapisana. Do Kucykolandii.
Aha.
I do Kozolandii. Dziękuję. Dobra, słuchajcie. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszy vlog, za oglądanie. Mam nadzieję, że trochę poprawiłyśmy Wam humor, że naszą dawkę codziennego pierdolca złapaliście od nas, ponieważ z nami są również mężczyźni. Czy możesz, jak się żegnamy, nie podglądać kwiatków? Daj im trochę takiego, wiesz, chciałam powiedzieć dyskrecji, ale bardziej chodzi mi o intymności. O, właśnie o to słowo mi chodziło.
Kwiatko?
No?
Nie ma intymności żadnej.
Dla kwiatków. Nie ma.
Nie muszę tu zaglądać, żeby...
Jakieś dziwne wypieki dzisiaj mam. Chyba teraz po tym spacerze z Kirą mnie chyba troszkę powiało.
Może zimno, wiaterek może pójdzie.
Tak, jak najbardziej. Ale sama widzę, że wyglądam Jak kobieta odwagę.
A jak nie, to chodź zrobimy sobie z tego, bo zamiast twojej sypialni, to zrobimy taki sobie gaj.
Gaj. Będzie twój...
Jezu, lasek taki, tu drzewa sobie ze cztery nasadzimy, to okno otworzymy szeroko, żeby jakieś ptaszki... <laughs> No nie odbija nam, przecież odbija, no.
<laughs> Będzie wprowadzony twój kucyk, moja koza.
To o.
Wszystko będziemy mieć.
Trochę za mało na kozę i kucyka.
To ja się tu przeprowadzę, a tam wstawimy do salonu.
O!
No, zadecydowały.
No. Dobrze, a teraz idziemy się na wizytę zapisać.
Cześć, pa. Ciekawe jakie terminy. Pa, pa, pa.